O Jezus, jak mnie przestraszyłeś.
Dlaczego nie powiedziałeś mi, czego chce Svensson?
Bo nie potrafiłam. Wiedziałam, że cię to strasznie zaboli i... Przepraszam.
Nie musisz. Rozumiem.
Ja wiem, jakie to jest dla ciebie ważne i chciałabym, żebyś wiedział, że ja nie zgodzę się na to, żeby Basia miała jego nazwisko.
Doceniam to. Naprawdę. Nie będę ukrywał, że kwestia nazwiska naprawdę mnie dobiła. Ale Monika, nie to jest najważniejsze. Ten facet ciągle tutaj jest. Ustawia nam życie, przychodzi do nas jak do siebie. Wychodzę na spacer – Adam. Idę na zakupy – Adam. Wracam do domu – Adam. Wszędzie kur... Adam, Adam, Adam.
Co ja mam z tym do cholery zrobić? Co ja mam z tym zrobić? Ja jestem między młotem a kowadłem. Tak jest, Adam. Jest, bo jest ojcem Basi. I nie zmienię tego, chociażbym nie wiem jak chciała.
Ja to rozumiem. Naprawdę rozumiem i nie obwiniam cię, ale Monika, jak ty sobie to wyobrażasz? Jak ty sobie wyobrażasz nasze życie? We trójkę.
A nie rozumiesz, że ja się muszę z nim jakoś dogadać?
Musisz czy chcesz?